Dzień dobry. Jest mi niezmiernie miło zaprosić do przedszkola samorządowego gminy Inowrocław Akademia Przedszkolaka wszystkie dzieci w wieku od dwóch i pół roku do szóstego roku życia i ich rodziców. Jestem dyrektorem przedszkola. Moje nazwisko Lidia Staszak. Serdecznie zapraszam do siedzib Jaksic, Orłowa, Sławęcinka, Turzan, Góry i Tupadeł. Czy słońce na niebie, czy deszczyk z nieba pada, idzie do przedszkola dziecięca gromada. W naszym przedszkolu zabawek i książek bez liku. Każde dziecko ma swoje miejsce przy stoliku. Razem z panią pilnie się uczymy, a w wolnym czasie świetnie się bawimy. Powiem wam coś jeszcze w sekrecie, nie mówcie tego nikomu, że wszyscy w przedszkolu czują się jak w domu. Dziękuję.
Dzień dobry, dzieci, witamy Was. Bawcie się z nami w ten szczególny czas.
Cześć, dziewczyny! Cześć! Cześć! Wiecie co? Już się nie mogę doczekać mojego występu. Na pewno pięknie zaśpiewam, bo przecież ja jestem urodzoną gwiazdą.
Nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnący ciepłym majem.
Zawsze bądź wśród nas,
Mikołaju, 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 zawsze bądź wśród nas.
Wybierzcie sobie książki do domu. Haniu, co wybrałaś? Proszę, zrób kluczniku. Świetnie, świetny wybór. Proszę, spakuj sobie książeczki do domu. Dziękuję.
Umieść misia na stopniu siódmym. Okej. Jakie stopnie są poniżej siódmego?
Szósty, piąty, czwarty, trzeci, drugi, pierwszy.
Dziękuję. Sebastian, umieść misia na stopniu piątym. Okej. Jakie stopnie są powyżej piątego?
Szósty, Siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty.
Dziękuję. Figurę na dowolnym stopniu. Haniu, na którym stopniu ułożyłaś figurę?
Na dziesiątym.
Pięknie. Aniu, na którym y, stopniu ułożyłaś figurę?
Na dziesiątym.
Również na dziesiątym. Jasiu, na którym stopniu ułożyłaś figurę?
Na szóstym.
Dobrze. A Julitka, na którym stopniu ułożyłaś figurę?
Na siódmym.
Dziękuję. A teraz ułóżcie figurę na stopniu trzecim.
Zaczynamy pracę w kącikach zabawowo-zadaniowych. Kącik gospodarczy przygotowuje kostki lodu z wykorzystaniem przygotowanej wcześniej galaretki. Kącik badawczy natomiast bada właściwości lodu, obserwuje lód za pomocą lupy. Kącik twórczy projektuje gwiazdki śniegowe z, z wykorzystaniem patyczków higienicznych. Kącik darów tworzy również płatki śniegowe z wykorzystaniem darów drewna.
Pierwsza świnka była troszeczkę leniwa. Zbudowała domek ze słomy. Druga świnka była troszkę bardziej pracowita. Zbudowała domek z drewna. A trzecia świnka była bardzo, bardzo pracowita. Wiele dni budowała swój murowany domek z cegieł. Świnki żyły szczęśliwie w swoich domkach, dopóki w okolicy nie pojawił się on. Zły wilk.
Duża czy mała? Dobrze. Tomek? Weź banknot.
Jeden pieniążków.
Weź banknot, tak, i dzielisz.
No, Gabrysiu, nie bierz wszystkich. No ja wiem, nie wiem.
Dobrze. Gabrysiu. Ania, przybliż się już. Tomek, ustaw się za Mariką.
Proszę pani, prawie Gabrysia wzięła wszystkie.
No to dobrze, to teraz pomóżcie jej. Gabrysiu, dobrze teraz y, rozwieść monety.
Teraz to
Aniu, Aniu, weź banknot.
skończyła.
Holandia, czyli tulipany. Widzieliśmy przepiękne pola tulipanów, a teraz będziemy je sadzić.
I, i e, będziemy je podlewać wtedy na niebo.
Oczywiście.
I będą ozdoby do przedszkola.
Naprawdę będziemy podlewać, musimy o nie dbać. Tak. Holandia to również wiatraki.
Proszę pani, jakie są, to są patyczki nie dam.
Dobrze.
I Tak.
Max, czy udało się Tobie flagę Holandii ułożyć?
Tak.
Cztery.
Rozchodzą się i schodzą się i każdy sobie rzepkę skrobie, bu tarara bu. Rozchodzą się i schodzą się i każdy sobie rzepkę skrobie i maszerują. I klaszczą.
Ulice puste, smutne ponure, wielka ulewa, od rana pada. Ulice puste, smutne, ponure, na niebie chmury, jak koty burę. Wielka ulewa, od rana pada, bo utopili humor w kałuży. Wielka ulewa, od rana pada, pan z radia chmury wciąż zapowiada.
Proszę, abyście wzięli obrazek słoneczka i położyli je w górnym, prawym górnym rogu. Jak już położyliśmy w prawym górnym rogu, proszę weźcie teraz obrazek ziemi. Każdy ma obrazek ziemi? Super. Proszę, połóżcie go w lewym górnym rogu, tak? Teraz bierzemy gwiazdę. Wszyscy mają gwiazdę?
Tak.
Gwiazdę, uwaga, położymy w lewym dolnym rogu. W lewym dolnym rogu. W lewym dolnym rogu kładziemy gwiazdę. Dobrze. Słuchajcie, mamy jeszcze ładne kółeczko. Część dzieci ma kółeczko do przyklejenia na środku rakiety, a część dzieci będzie wycinało kółeczko nożyczkami. Proszę, kto ma kółeczko wycięte, kładzie na środku rakiety, a kto musi wyciąć, proszę, żeby teraz wyciął.
Teraz będziemy układać wieżę przestrzenną z kolorowych kubków do wzoru z krążków, który znajduje się na dole maty. Kto spróbuje ułożyć parę? Kubuś. Proszę. Dwa kubeczki ułóż, Kubuś. Niebieski, pomarańczowy, niebieski, pomarańczowy, niebieski, pomarańczowy. Bardzo dobrze. Następnie Piotruś. Układamy piętro. Oskarek. Brawo, Oskar. I zostały nam teraz wieżyczki na samym szczycie. Olek. Pięknie. Zgadza się kot z naszą przestrzenną wie- wieżą. Piękna budowla.
Weź piłeczkę w lewą rękę, podnieś ją do góry.
Dziękuję.
Stań z tyłu za krzesełkiem. Połóż piłeczkę na krzesełku. Połóż piłeczkę pod krzesełkiem. Weź piłeczkę, usiądź na krzesełku. Weź piłeczkę w prawą rękę, unieś do góry.
W Akademii Przedszkolaka od najmłodszych lat wykorzystujemy nowoczesne technologie informacyjne. Eryk, połącz pary.
Ziemia, ziemia.
Brawo. Agatko, znajdź parę.
Słoneczko, słoneczko.
Nie, Jeremiasz?
Księżyc, księżyc.
Dobrze. Bierzemy ozoboty do ręki, włączamy i ustawiamy na domku.
Mój stoi. Jedzie.
I patrzymy, jak nasze ozoboty pokonują drogę z domu do przedszkola.
Mój też sobie i stop. Mój też stop. Jedzie.
Jedzie? A widzicie, jakie kolory?
Jedzie pierwszy.
Waszym zadaniem będzie odczarować smutną buzię. Smutna buzia jakiego jest koloru?
Czerwonego.
Czerwonego. Dobra. Dobra, chodźcie, próbujemy teraz. Działa? Jest. Każdy szuka tej smutnej buzi czerwonej. Jest. Asiula, patrz. I szybciutko reagujemy. Tak, pięknie. Super. Jest jeszcze piętnaście sekund, słuchajcie.
Mm-mm.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Udało się? Brawo! Twój wynik to czterdzieści. Brawo, brawo, brawo. Słuchajcie, brawa!
Buzia!
Touch your nose.
Touch your nose. Kuba?
Touch your nose.
Touch your nose.
Proszę pani, ja chcę.
Dotykamy nosków wszyscy. E, Szymon, please.
Touch your tummy.
Touch your tummy.
Szpilki. Kosz. Szufelka na szyi. Szpilki. Szpilki.
Twoim zadaniem na dzisiaj jest ułożenie z darów Frabla na morzu kry. Pomogą Ci w tym przygotowane wcześniej figury geometryczne. Proszę, wykonaj zadanie. Za wykonaną pracę otrzymasz jedną piłeczkę.
Brawo. Kamil, policz, ile masz figur na obrazku, na swoim morzu.
Raz, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć.
Jeden. Ile? Brawo, Kamil. Weź piłeczkę, masz punkt.
Więc zagraj ze mną dziś, kolego, w berka albo w coś innego. Baw się ze mną, klaszcz i śmiej, zawsze dobry humor miej. Więc zagraj ze mną dziś, kolego, w berka albo w coś innego. Baw się ze mną, klaszcz i śmiej, zawsze dobry humor miej. Więc zagraj ze mną dziś, kolego, w berka albo w coś innego. Baw się ze mną, klaszcz i śmiej, zawsze dobry humor miej. Więc zagraj ze mną dziś, kolego, w berka albo w coś innego. Baw się ze mną, klaszcz i śmiej, zawsze dobry humor miej.